Na pięćdziesiąt nowych autobusów ogłoszony został przetarg. Jego procedura nieco potrwa. Na ulicach Rzeszowa pojawią się najprawdopodobniej w czerwcu.
Przetarg, wybieranie ofert rozpocznie się mniej więcej w połowie listopada, ponieważ jest to no, olbrzymi przetarg, więc, więc będzie on musiał pójść do kontroli do prezesa Urzędu Zamówień Publicznych. Także liczymy na to, że cały przetarg zakończy się mniej więcej w styczniu, początkiem lutego. I w tym momencie, gdy podpiszemy umowę z wykonawcą, wykonawca będzie miał czas pięciu miesięcy na dostawę tych autobusów. Już w tej chwili w sprawie przetargu przychodzą nam zapytania i to zapytania z całego świata, także liczymy na to, że chętnych, chętnych będzie dosyć dużo, a to będzie oznaczać, że, że będziemy mogli wynegocjować jak najniższą cenę. Oczywiście jaka to będzie cena, okaże się wszystko po przetargu.
Wszystkie będą niskopodłogowe. Większość dwunastometrowych, dziesięć będzie krótszych. Ta inwestycja to część programu transportowego dla Rzeszowa. Należy dodać, że większość kosztów pokryją dotacje unijne. Docelowo miasto kupi sto pojazdów, na następne pięćdziesiąt przetarg ogłoszony będzie w przyszłym roku. Autobusy będą własnością miasta, a M P K będzie je od niego dzierżawić. Obecnie po ulicach Rzeszowa jeżdżą Jelcze, Mercedesy, Solarisy i Many. Pierwsze niskopodłogowce pojawiły się w M P K w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku.